Cześć wszystkim! Ostatnio chcieliście, żebym nagrała Wam filmik o moich ozdobach świątecznych, więc po prostu go dzisiaj dla Was nagrywam. Chyba normalnie pięć razy byłam na strychu, żeby znieść wszystkie swoje ozdoby, tak dużo mi się nazbierało. E, ok, więc po prostu zaczynamy. Pierwszą ozdobą no to jest taki jakby sztuczny śnieg, sztuczne sople. Można sobie na przykład gdzieś na okno albo w innym miejscu je nakleić. Też taką mm, podstawkę pod kubek takiego Mikołajka stojącego. Również taką bombkę robioną ręcznie. Nie wiem, czy mi aparat w ogóle wyostrzy. Ok. <laughs> Taki płotek. On świeci. Również mam taki a, kominek, a, ale ja po prostu go będę używać jako dekorację. Zwykły domek, ale jest po prostu uroczy. Też mam a, taki wieniec, a, tylko go po prostu muszę zrobić. A, no, więc to będzie właśnie też takie kreatywne. Mam również takiego grającego Mikołajka, kulę. Śliczna jest ta kula, bardzo mi się podoba. I tak sobie ona ładnie gra. Taki bardzo duży aniołek. Dostałam go w prezencie i bardzo mi się on właśnie też podoba. Tutaj mam taką, e, takie okienko. Też jest prześliczne. Z takich jeszcze ładniejszych e, rzeczy to jest makrama. A też dostałam w prezencie, śliczna. To jest bardzo też e, czasochłonne, żeby takie coś zrobić, a, więc bardzo mi się podobają takie rzeczy. I tutaj mam taki e, filcowy e, pociąg. Tutaj sobie mogę też coś włożyć. Tutaj mam też e, taką lampkę.
Z Mikołajem w środku. Mm, tylko muszę sobie właśnie baterię kupić i ona też będzie ładnie świecić. Tutaj mam też e, taśmę ledową. E, nie wiem jeszcze, gdzie w pokoju ją sobie e, przywieszę, ale e, no już też nie mogę się doczekać, e, jak będzie po prostu wyglądał efekt końcowy. I mam też e, taką ładną bombkę z koroną. I sobie właśnie postanowiłam, że w tym roku będę miała czarno-srebrną e, choinkę. Tutaj mam też taki metalowy domek i on świeci. Patrzcie, jak ślicznie. Też y, zakupiłam. Y, to jest raczej zabawka dla psa, ale y, spodobała mi się i sobie po prostu zrobię z tego też jakąś dekorację. Takie zwykłe pudełko świąteczne. Mam też figurkę Dziadka Mroza. Mam też takie zwykłe drewienko, mm, ale można właśnie z tego zrobić jakąś też fajną dekorację, na przykład pomalować, coś napisać. E, także coś też z tego stworzę. Też mam takie dwie pary saneczek. Tu też lampkę jako choinka. Tu już w sumie mam dużo takich bombek. E, to Wam tak tylko szybko pokażę. E, one były bardzo popularne, te bombki dawniej, ale są też, bardzo mi się właśnie podobają. Mam takie e, urocze świeczki. Taką bombkę śliczną z aniołkiem w środku. Dużo też mam właśnie figurek, ale pokażę Wam tylko kilka. E, ale mam takie na przykład aniołki urocze. Takiego Mikołajka. Tutaj mam właśnie też dużo takich bombek, e, na przykład uroczy wieniec. Hmm. Coś mi nie chce aparat wyostrzyć. O, teraz. <laughs> Puchate.
I kilka różnych takich bombeczek. Taką czapkę, bucik i gwiazdkę. Mam jeszcze taki bębenek, choineczkę, dziadka do orzechów, taki uroczy domek. I w sumie mam jeszcze dwie ostatnie rzeczy. Kolejka na szybę. Rzecz, która mi się najbardziej podoba, jest to taka duża dekoracja L E D owa. No i to by było w sumie na tyle z moich takich nowszych ozdób. E, mam nadzieję, że za rok będzie tego więcej, to Wam też również nagram. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie e, i do zobaczenia w kolejnym filmie.